W najbliższą sobotę mecz ćwierćfinałowy pierwszej ligi koszykarek MUKS Poznań kontra Wisans Wichoś Jelenia Góra. Dominika Puzio, jakie nastroje przed tym meczem?
Bardzo dobrze, będziemy walczyć w pierwszym meczu jak najbardziej. Mamy nastawienie bojowe, to wiadomo, jak MUKS Poznań i będziemy walczyć o swoje.
W pierwszym meczu niedawno przegrałyście tu z Wisans Wichoś tylko 68-74, ale byłyście osłabione, to znaczy, że jest szansa tam wygrać?
Oczywiście zawsze jest szansa, to jest sport, nie zawsze jest postawione, że lider wygra, ale pracujemy nad tym, żeby zrobić wszystko, żeby wygrać.
W ostatnich meczach występujesz w takiej maseczce na twarzy, straszysz trochę rywalkami tą maską?
Nie, no raczej nie sądzę, ale może niektórzy tak mają.
Wygodnie się w ogóle ją nosi w trakcie meczu?
No niestety nie.
Widać jednak piłkę, czy nie?
Ale widać piłkę.
I przy rzucie czy przy przechwycie to nie przeszkadza?
No czasami mam jakby ograniczone pole widzenia, ale już powoli się przyzwyczajam.
Na treningu nie nosisz, nie zawsze.
Na treningu też trenujemy w niej.
Jedziecie tam z pełnymi nadziejami na zwycięstwo. Ostatnio gracie bardzo dobrze, same zwycięstwa, to znaczy, że ta forma już jest teraz?
Dokładnie, dokładnie. Cały czas ją szlifujemy i robimy wszystko, żeby jeszcze była jeszcze lepsza.
W obronie się poprawiłyście. To trener nawet przyznał, że to jest duża różnica. Co zadecydowały to takie ciężkie i intensywne treningi?
Dokładnie. Trenujemy obronę, staramy się, żeby było jak najlepiej i po prostu to chyba z wyniku czasu jakby zgrałyśmy się i to widać i w komunikacji, i w obronie.
Jeszcze wracając do twojej kontuzji, kiedy zdejmiesz już na stałe maseczkę?
Jak na razie to nie prędko, ale tak może czerwiec to tak przy dobrych wiatrach.
Życzymy sukcesu oczywiście na parkiecie w Jeleniej Górze.
Dziękuję bardzo.
Dominika Puzio.